Gdzie jest Kornelia Fabiańska?
Nie tym tonem, chłopcze. Mówiłam już, że nie bawimy się w uprowadzenia.
Pobiliście jej męża i chcieliście od niego wyciągnąć jej adres. Po co?
Marcin jest nam winien hajs. I powiedział, że jego żona poszła wybrać pieniądze dla niego. Dlatego.
Powiedzieliście mu, że ją porwaliście. To dlaczego od niej nie wzięliście tego adresu, co? Nie chciała wam powiedzieć?
Bo jej nie mamy? Sherlocku? Zmyśliłam to, żeby nastraszyć tego ćpuna. Zaczął mnie już denerwować tym swoim bezmózgowiem.
Gdzie przetrzymujecie Fabiańską?
Nigdzie. Marcin jest nam winien dwadzieścia tysięcy.
Co robiłaś wczoraj między dziewiątą a dziesiątą, co?
Likwidowałam Bunny Lights. To takie drobne zmarszczki wokół noska. Botoks. Mogę dać namiary.
Nie byłaś na botoksie. Wczoraj o godzinie dziewiątej czterdzieści byłaś na ulicy Leśnej. W tym samym miejscu, w którym była zaginiona. Co jej tam zrobiłaś, co?
Co jeszcze wiesz?